Z tej strony Cypek i dzisiaj będziemy robić pranka na Marcinie. Tu już jest rozłożona taśma, jak widzicie.
Kompety.
Jest rozłożona taśma, nie wiem, czy to widzicie, chyba widzicie.
To w sumie mega szybko.
To jest taśma rozłożona.
Więc jeszcze sobie otworzę tą
I on będzie szedł i się normalnie zaczepi.
te skrzynki.
Musi przyjść.
Wam dlaczego wyleci.
Ja mu tu zabrałem papier, żeby
Ty, a otwierać na razie
jakby coś myślał, to żeby, bo może będzie szedł siku. No to zabrałam mu papier, co nie? Będę musiał go trochę poszukać, ale w ładnym miejscu. Tak w łatwym miejscu jest
Ten kokos, co nie?
położony. Dobra, my to przechodzimy.
Zmienić ten kokos. Zobaczymy.
I idziemy zobaczyć, co Marcin robi.
Autokliker to Chcę zobaczyć, też to działa. Więc zobaczmy. Najpierw bez autoklikera. Zobaczymy. Ustawmy się tak jak tam. Naciśnijmy E. Musimy sobie jeszcze tak zrobić. Ok, musimy szybko klikać. Dobra, nie, muszę włączyć jednak autoklikera. Więc uwaga, start. Włączymy autoklikera i robimy. I tutaj też działa. Na każdym jajku to działa, w dżungli pewnie też działa. Więc ja teraz otworzę sobie tutaj to wyleciało.
Dobra, ogląda chyba Pet Simulator w Robloxie.
O, teraz mamy mega szybko jest ta łazienka, nie
Teraz idziemy do łazienki. Taka inna łazienka, bo tu jest wanna i prysznic, pralka i zlew. Dobra, to teraz idziemy powiedzieć, że idę się kąpać.
mi wydało pieniędzy.
Idę się kąpać!
Dobra.
Dobra, jest to. I teraz niby się kąpię. Nalałem tym szybkim tempem. To znaczy, że więcej się nalało. Niby się więcej nalało. No i dobra, i teraz lecimy sobie, tylko nie wiem gdzie. Pomyślę jeszcze jakieś kampy fajne.
Z wami, czy ten serwer działa, bo on wczoraj nie działał, bo nie mogłem się tam po prostu zmieścić. Nie mogłem tam wejść, bo miałem takiego zielonego skina i nie mogłem się mieścić po prostu. Pamiętam, że ten
Nie wiem, dobra, nie wiem. Może tu?
skrzynek.
Chyba tu będzie, wiesz? Tu chyba będzie najlepiej, wiecie? Dobra, tu się chowam. Nie wiem, czy tu trochę widać to, ale... Dobra, tu się schowam. Jest spoko, zaraz wracam.
Zrobiłem to się mega nie zdążyłem, nie wyjdę.
Dobra, jestem.
Zrestartowałem grę i wyszedłem z kampu. Więc po prostu super. No w sumie dobrze, że
Dobra, już wyszłem. Dobra, już wyszłem. Jestem w salonie. I teraz będę się chował tu. Wiem, trochę słaba kryjówka, ale dobra. Dobra, ale trochę słaba kryjówka, ale dobra. Teraz jeszcze jedno robimy. Albo nie.
O kurczę, papieru nie ma. Papieru nie ma!
It's the prank, bro.
Cyprian!
Okej, dobra, to ja uciekam, pa, pa. Może mnie nie zna.
Rzucę tą rolką papieru, to zobaczysz! Gdzie ty? Miałeś iść się kąpać!
Ale czemu? Nie chcę. Ja się teraz pooglądam.
Ty nie.
Tak, oglądam, patrz. O. Oglądam.
Wielką, bo jakie wysokość jak jest tutaj
I co?
Wiesz, że będziesz miał za to prawo autorskie.
już mała. Prosto, dlatego. Ale nie wiem, mam nadzieję, że doskoczymy.
Właśnie nie, bo nie pokazałem.
Czekajcie, co to było? To było tutaj, także wam od razu pokażę, jak to wygląda.
Ale ja tak specjalnie.
Oczywiście tym mostkiem
Co, poważnie?
No, bo tak jak
to jest
Ja nie mogłem.
normalnie idziesz, to się zrywa.
Mogłem lepszą taśmę.
naprawdę. Dobra, zobaczmy, czy tutaj doskoczymy.
Mogłem lepszą taśmę.
O, dobra, doskoczyliśmy.
Kurde.
Tutaj pierwsze nam się udało, ale drugi już jest problem.
No dobra.
Dobra, czekajcie, to musimy jakoś to... No nie wiem, drugiego chyba nie doskoczymy niestety.
Fajny prank. No jakbym miał mocniejszą taśmę, to by był fajny prank.
No, tak mi się wydaje. Nie, chyba się nie dowiemy, czy to był secret, czy nie. Chociaż może jakbym pobiegł,
Śmieszne.
<laughs> Śmieszny.
podskoczył sobie tędy. Dobra, udało mi się tu doskoczyć. Teraz jest chwila prawdy.
Nie nagrywaj tego.
Czy moja postać się teraz tam zmieści? Dobra, skoczymy sobie tutaj. I teraz tak.
Dobra, to trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie i pa.
Dobra.